Jeśli chodzi o Jerzego Skolimowskiego, to ten typ ma całkiem duży wkład w to, że kiedy wspominamy polskie kino jako to najbardziej świeże, prężne i najprzyjemniejsze w oglądaniu, no to on, on ma w tym dosyć dużo zasługi. Był on między innymi scenarzystą Noża w wodzie, a także Niewinnych Czarodziejów, które są dziełami, jeśli chodzi o polską szkołę filmową, takimi zwiastującymi wiatr młodości, wiatr zmian. Przede wszystkim chodziło właśnie o to, żeby pokazać nowego bohatera, który wchodzi w skostniały trochę system relacji międzyludzkich. Przykładowo, co jest takim, taką bardzo dobrą metaforą, o co chodziło Skolimowskiego, to w Nożu w wodzie pojawia się taki cytat, że bohater Manowicza cały czas chodzi do przodu i idzie tam, gdzie chce, a z kolei para płynie na żaglówce od portu do portu. No i gdzieś właśnie takie było spojrzenie Skolimowskiego na to nowe pokolenie. Ponadto w Niewinnych Czarodziejach pokazał niekonformistycznych młodych ludzi, którzy żyją na własnych zasadach i własnych obyczajach i uchwycił gdzieś tej Warszawie, wielkomiejskiej tkance jej jazzowe oblicze, a także właśnie sposób życia, który, który był trochę inny od, no umówmy się, dziadów. Ale co wyróżniało Skolimowskiego, jeśli chodzi o taką już twórczość reżyserską solo, a nie tylko scenariuszową? No przede wszystkim jego filmy zostały zrealizowane trochę omijając taki klasyczny model reżyserski w P R L-u. On jakby od razu praktycznie wskoczył na tą półkę pełnych metraży i co jest wyjątkowe, że to był pierwszy polski twórca, który skierował kamerę na siebie, przynajmniej tak, tak ostentacyjnie. Jest taka seria filmów o Andrzeju Leszczycu, czyli Walkower między innymi, Rysopis. I tam, słuchajcie, Jerzy Skolimowski gra główną rolę, a przy okazji jeszcze Elżbieta Czyżewska, która była jego partnerką, gra jego partnerkę. Co miało taki trochę wymiar autotematyczny. Zastosował na przykład, wydaje mi się, też taki bardzo świeży zabieg P O V, że to tak naprawdę on obserwuje tę sytuację, a Andrzej Leszczyc był archetypem takiego młodego człowieka, który mimo że ma trochę cechy outsidera, to tą swoją niewiedzą tego, co chce w życiu robić, rozsadzał właśnie na przykład komórkę komisji wojskowej, gdzie w scenie poboru na komisję wojskową komisja się go pyta, kim jest, co chce robić, a Andrzej z takim po prostu do bólu, do, do, taką, do bólu szczerością mówi, że on to w sumie rzucił studia, bo chce iść do wojska i w tym momencie wszyscy na komisji są zbici z pantyłku, bo myślą, że to jest jakiś trik. Więc przede wszystkim jest gdzieś ten humor u Skolimowskiego yy, i ten autotematyzm, ale przede wszystkim to moim zdaniem na uwagę zasługuje narracja, bo ta narracja Skolimowskiego, yy, którą zobaczycie zarówno dzisiaj w Na samym dnie, jak i w tych jego filmach, jest, jest czymś niesamowitym, jest czymś, co ja uwielbiam.
I mi się to trochę skojarzyło, jak jest taka gra w podstawówce, że ktoś pisze pierwsze zdanie na kartce, potem druga odpisuje na to zdanie i zagina przedostatnie. Także historia, która tworzy się, zawsze jest stworzona na podstawie ostatniego zdania, ale to poprzednie zdanie nie wzięło się znikąd. Ono gdzieś wypływa z poprzednich zdarzeń. I, i tak też właśnie wydaje mi się, że niby w sposób rwany, niby w sposób fragmentaryczny Skolimowski prowadzi swoje filmy, ale to się wszystko składa na całość i, i potem do tego wrócę. No i słuchajcie, no ja jestem z fanpage'a Godardowskiej Igraszki yy, i się okazało, że ten dziad Godard docenił Skolimowskiego. Jest taki wspaniały cytat, yy, gdzie Godard powiedział: wydaje mi się, że doświadczyłem już wszystkiego w kinie, ale to filmy Skolimowskiego objawiły mi coś nowego. No więc ja myślę, że tutaj nam mogły urosnąć trochę skrzydła polskiej husarii w tym momencie. Też dla takiej ciekawostki, Walkower Jerzego Skolimowskiego zajął w Cahiers du Cinéma drugie miejsce w najlepszym filmie roku, tuż za Na los szczęścia Baltazarze Roberta Bressona. No i w dwa tysiące dwudziestym drugim Skolimowski się trochę zrewanżował i zrobił yy, I O. Ale to już taka dygresja. No i słuchajcie, yy, jeśli chodzi o Na samym dnie, to jest film, który dzieje się w Brytanii, ponieważ Jerzy Skolimowski musi uciekać z Polski. Powód jest skomplikowany, ale też prosty. W jednej ze swoich etiud filmowych wydrukował plakat Stalina z podwójną parą oczu, no i władzy się to nie spodobało, więc Skolimowski ucieka na zachód. Przy okazji realizuje jeszcze jeden film w Belgii, ale trzymajmy się teraz tej Anglii. I najpierw chciałbym powiedzieć trochę o rewolucji seksualnej w tym kraju, bo no on, on jest jakby dosyć yy, kojarzony z takim, z takim tradycjonalizmem. Ale rewolucja seksualna to wcale nie jest to, co się działo w dwudziestym wieku, ale yy, ciąg zdarzeń, które jakby przyczyniały się do, do obecnego widoku, który zostaniemy w tym filmie. Mianowicie w osiemnastym wieku już przestały być tabuizowane domy publiczne w Anglii albo seks na salonach pozamałżeński. Było powiedzmy takie ciche przyzwolenie na to. No a jak już Anglia, no to też monarchia i też w po erze powiktoriańskiej na przykład wprowadzono prawo, w której można było skrócić długość spódniczki o osiem centymetrów. Także no to, to, to nie były jakieś ogromne zmiany, ale to naprawdę w kontekście takiego kraju jak oni, to, to były, to były potężne po prostu rewolucje. No oczywiście dwudziesty wiek, era sufrażystek, era też walki praw o antykoncepcję, wprowadzenie tej pigułki antykoncepcyjnej, rozwodów tak naprawdę można powiedzieć bez powodu. To wszystko gdzieś się złożyło na to, że film Skolimowskiego, który jest na przełomie gdzieś lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych umiejscowiony, jest już w tej wyzwolonej seksualnie Anglii. I słuchajcie, do tej wyzwolonej seksualnie Anglii trafia Michael, czyli, no nie będę ukrywać i sami się o tym przekonacie, totalnie napalony piętnastolatek. Michael trafia do łaźni, zatrudnia się tam i w tej łaźni poznaje postać Jane Asher, Postać Jane Asher w Susan. Ta Susan z jednej strony zbija go absolutnie w pantałyku, robi na nim piorunujące wrażenie, jest jakimś aniołem w jego głowie, tym, tym pierwszym po prostu obiektem pożądania, który napotyka w swoim życiu, ale z drugiej strony właśnie Susan jest dzieckiem tych właśnie czasów już po rewolucji seksualnej, więc ona będzie łączyła taką efemeryczność anioła z takim byciem do bólu, użyję takiej kalki down to earth po prostu. To spotkanie tych dwóch bohaterów odbywa się jeszcze w łaźni, w której Skolimowski jakby tworzy taki, którą Skolimowski uznaje za taką hiperbolę do przedstawienia yy, wahań nastrojów yy, właśnie nastoletniego Majka. I to jest właśnie to, co wspominałem o narracji Skolimowskiego. Ta fabuła będzie gnała, ona będzie się gdzieś trzymała przy bohaterze yy, Michaela, ale z drugiej strony ta łaźnia będzie takim tyglem, w którym wszystkie jego lęki, pragnienia zostaną wykrzywione, będą wręcz karykaturalne. I Skolimowski, uważam, jest mistrzem w tym, że on potrafi poprowadzić tak narrację, żebyśmy czuli mniej więcej to, co bohater y, czuje w tym momencie. Więc będziemy przechodzić przez Soho, domy publiczne, przez y, kina pornograficzne, w rytm muzyki The Cure, a to wszystko będzie tak poprowadzone, że cały czas będziemy bardzo zespojeni właśnie z postacią Michaela. Oprócz tego Skolimowski, i wydaje mi się, że to, to też możecie zwrócić uwagę, da wam kilka takich tropów. Skolimowski uwielbia zawieszać się na symbolach, więc tutaj będzie bardzo istotna kolorystyka, jaką będzie używać, czyli gra zieleni i czerwieni. Tutaj będzie na przykład motyw żyrandola bardzo częście, często używany. Cokolwiek tak naprawdę tknie Skolimowski na początku, zostanie drugi raz dotknięte w innym momencie filmu w jakimś celu. Wydaje mi się, że możemy się na tym skupić. No i skoro ten film się nazywa y, Na morza dnie, na samym dnie, a pomyliłem się z, z Star Trekiem Dema, <laughs> sorry. <laughs> No ale, no właśnie, no na samym dnie powinien być jakiś skarb, jakiś klejnot i wydaje mi się, że też bym chciał właśnie się was zapytać, gdzie jest ten klejnot w tym filmie? Też na dyskusji poruszyć kwestię właśnie tej walki między uznaniem podmiotowości kobiety w erze tej rewolucji seksualnej w Anglii i właśnie jak Skolimowski patrzy na bohaterkę kobiecą, a z drugiej strony pozwolenie nastoletniemu bohaterowi odkrywać i popełniać błędy. Liczę, że będziecie się świetnie bawić i zapraszam na dyskusję i dzięki wielkie, że byliście.